Witam Was na kanale Teraz Jango. Dzisiaj piracka recenzja 6289 Red Beard Runner. Zapraszam do recenzji. No dobra, chciałbym Wam przedstawić nasz 6289 Red Beard Runner. Jest to zestaw z roku 1996. Posiada niespełna 700 elementów, a dokładnie 691. Jest to taki większy żaglowiec, który według mnie jest bardzo fajny, ale nie jest tak do końca epicki ze względu na parę rzeczy. Lego w tym roku chciało bardzo wprowadzić tutaj elementy ruchome w tych masztach, żeby się coś działo. Wiele osób lubi bardzo ten zestaw, ten statek. Nie jest on moim faworytem, ale bardzo go lubię. Bardzo sympatyczny zestaw. Oczywiście na co głównie możemy zwrócić uwagę w tym zestawie? Oczywiście na te przezajebiste żagle, które są podziurawione, są już wytarte przez czas. Widać, że ten statek pływa po morzu nie od dziś, tylko już naprawdę od dłuższego czasu, więc naprawdę można tutaj zaznać taki znak czasu, a właściwie ząb czasu, który po prostu tutaj na ten statek został nałożony. Zobaczcie, bardzo ciekawa i kolorowa załoga, dużo bardzo ciekawych figurek. Każdy z tych piratów jest inny, każdy ma zupełnie ciekawą tutaj postać. Jest ten zwykły pirat, którego bardzo lubię. Jest małpka w tym zestawie, no jest tych dwóch kozaków, którzy są rzadkimi figurkami. No oczywiście nasz wspaniały czerwony kapitan. Rudobrody właściwie. Jest też taki zwykły pirat tutaj w łódce, ono tu będzie obok. Zobaczcie, jak ten zestaw fajnie wygląda, jak on jest złożony całkowicie. Ja oczywiście zauważyłem w nim parę negatywnych rzeczy, ale uważam, że nie warto się tym przejmować. Chciałbym Wam pokazać teraz, co jest z góry tego pudełka. Z góry tego pudełka mamy też ten nasz żaglowiec. Tutaj jest pokazane mniej więcej te chmury, bardzo lubię te pomarańczowe. No tak świetnie i rewelacyjnie oddają klimat tego pirackiego zestawu, który właściwie tu już pod koniec lat 90. zaczyna się zmieniać, więc póki on jeszcze istnieje, jakoś tutaj się jeszcze wdraża, no możemy się jeszcze nim zachwycać. Z boku, no kolejna pozycja pokazana, jak ten zestaw wygląda, tym razem bez żagli. Oczywiście mamy tutaj siatkę, w tej siatce będzie nasz tytułowy rekin. Tutaj jeden pirat zdaje się ucieka. Nie wiem, czy to częściowo nie jest też alternatywny model, ze względu na to, że tutaj są coś powymieniane czapki, tutaj jest coś pozmieniane.
No zobaczymy później, jak to będzie wyglądało. Tutaj dół naszego pudełka. Oczywiście ja nie przepadałem za tymi pudełkami, bo to są te pudełka nowszego typu. One są takie gorsze, dziwne. Taki pomysł miało Lego później z tymi pudełkami. Lepiej o tym nie mówić. Zobaczcie, co jest z góry. Z góry jest to samo, tak jak wcześniej pokazywałem. No i z boku jest tak samo. Zobaczcie, jest to zestaw wytłoczkowy. No ja wytłoczki niestety nie mam, nie dorobiłem się niestety w tym zestawie. Ale tutaj zobaczcie, pod klapą mamy dużo bardzo fajnych i ciekawych rzeczy i to, co się dzieje w tym zestawie i na tym statku. Na pewno ten dół się nam otwiera tutaj z tej strony, no i ten maszt jest taki ruchomy oczywiście. Jeżeli miało to dawać tą imitację, że jeżeli kula tam strzeli, faktycznie wyłamuje się ten maszt i on faktycznie leci. No, beznadziejne to jest, ja o tym wiem, wy wiecie to. Mi się to ogólnie nie podoba, on u mnie stoi i ja tego nie ruszam, to jest jakiś elementy z technika, tam są dla mnie oczywiście beznadzieja. Chociaż wiele osób twierdzi, że to jest bardzo bajalne. Okej. Ale tutaj zobaczcie, tutaj jest jakiś alternatywny model, nasz kapitan Rudobrody z papugą przy sterze, fajne są te pochodnie, tutaj wokół tego na pewno dostaniemy sobie kompas. Tutaj mapa pomaga ładować do armaty naboje. Tutaj jest jakiś port zrobiony, jakby taki handlowy czy kupiecki. No, mi się to nie podoba. Ogólnie jest to takie słabe według mnie. Tutaj, nie wiem, czy to widać, tak lub nie. Tutaj są fajne takie motywy. Oczywiście to jest zdejmowane, nie ma wytłoczki, ale zobaczcie, póki jest. Tutaj mamy kapitana, naszego rekina, jakieś pogubione elementy, czyli to, co w Lego najczęściej się działo, czyli się gubiło elementy. Tak, to wszystko jest rozplanowane. Jeżeli faktycznie mamy zestawy w mizbie lub używane z wytłoczką, to w tych właśnie wytłoczkach tutaj znajdują się te elementy, żebyśmy mogli podglądnąć, co tak naprawdę dostajemy w tym zestawie. To było zadanie właściwie tego pudełka, że tu patrzymy, tu, o, to super, no to bierzemy, idziemy do kasy, dzięki, cześć. Ale jeszcze mamy z tyłu, czyli nasze alternatywne modele. Może być trochę ciężki kadr, ale powinno wszystko dobrze być ujęte. Zobaczcie, no tych alternatywnych modeli jest coraz mniej. Widać, że Lego już ma dość spore problemy, żeby je tworzyć. Bardzo podoba mi się ta jazda na tej antenie, tutaj w dół. Tutaj jakieś dwa statki. Ten statek jest taki jakiś nijaki, nie wiadomo co to jest. Tutaj jest jakieś więzienie, coś. No tutaj jest następny port. Ja sam do końca nie wiem, co to dokładnie jest to wszystko, więc po prostu słabo znam ten zestaw. Może są ludzie, którzy bardzo go lubili i dobrze go wspominają.
Ja pamiętam, że jak on był w katalogach w ogóle, to on strasznie przykuł moją uwagę i bardzo go chciałem, ale widząc go po tylu latach, ja po prostu uważam, no jest ok i tyle. Bardzo mi się podoba ten układ tutaj, ten pirat jest tak wypasiony, ma armatę, nowa bandana, czarna. Wcześniej bandany czarnej nikt nie robił, była jeszcze zielona. Zielona jest super unikalna. Z zestawu 60-71, ale czarna już pojawiała się i w Ninja, i w właśnie Nowych Piratach. Tutaj jest jakieś wyciągarki, jakieś coś, tutaj jest jakiś mini statek handlowy, tutaj też coś się dzieje, też ktoś ładuje jakieś naboje, no i oczywiście zjazd na tej tyrolce tutaj prosto do jakiejś kapitańskiej wieżyczki. Dobra, no to co? Będziemy sobie mogli chyba go zobaczyć na żywo, jak on wygląda. Mi on się podoba, tak jak mówię, nie jest zły aż tak bardzo, jak kiedyś na niego przeczyłem. Zaczynając może od zalet w ogóle tego modelu, pierwszą sprawą jaka jest, to są oczywiście te jego wspaniałe żagle, które można zobaczyć. Tutaj jest jedna z takimi szpadanek, bardzo lubię ten żagiel. On jest tutaj tak automatycznie po prostu poszarpany przez maszynę, tutaj ma dziurę, no mega super klimat. Ale co jest jego wielką wadą? Oczywiście to, że on tutaj nie ma tej lotki i teraz jest dość spory kłopot, bo jeżeli by ją miał, moglibyśmy te żagle wykorzystać w jakimś naprawdę fajnym modelu i przerobić jakiś inny statek właśnie na taki statek widmo, o którym chyba wiele osób marzyło, między innymi ja, i chciałem na przykład zrobić taki statek, żeby on był jako moc do następnych po prostu wystaw, no i nie tylko. Co ma fatalnego? Oczywiście muszę powiedzieć o tych mocowaniach tych lin. Kiepski pomysł niesamowicie, aczkolwiek ma to pewną zaletę. Dzięki tym właśnie mocowaniom te żagle są cały czas tak dobrze usytuowane. Czyli nie jest to do końca taki zły pomysł, jaki na przykład przeświadczyło Lego. Dla mnie on jest kiepski w montażu po prostu, ale w wyglądzie już wygląda bardzo dobrze i dobrze się bardzo prezentuje. Co z takich rzeczy, które są dobre, a co są złe? Przede wszystkim zły jest podkład, bo kolorystyka tego podkładu jest bardzo nieciekawa. Tu powinni coś dorobić. To tak lata, no. Może lepiej powiedzmy o zaletach naprawdę tego. Mało armat, jakby tutaj brakowało jednej, bo są tylko trzy, a przydałaby się tutaj czwarta. Nie wiem, czy to jest kwestia oszczędności, czy faktycznie tego, jaki ten zestaw był.
Po co tu ta łódka? Powinno być coś tutaj zamontowane. Tutaj mamy, no to się ściąga. No tutaj mamy, fajny jest ten kompas, ten kompas oczywiście działa. Tutaj mamy koło sterowe. W żadnym stopniu, w żadnym wypadku tutaj z tyłu nic się nie steruje, nie ten, a on przecież miał być taki super bawialny i super zajebisty, prawda? Ściągłem wam niżej, tutaj mamy taką tą ciemną flagę, ona jest bardzo dobra i bardzo fajna. No i oczywiście do tanich niestety nie należy, ale no jest w tym zestawie. Mi ona się bardzo podoba, ja ją specjalnie dokupiłem na potrzeb tego zestawu, bo jej wcześniej nie było. No tutaj mamy jeszcze tą właśnie rufę. On jest inny niż pozostałe statki, właśnie ze względu na brak tej lotki. Tutaj z tyłu też ten żagiel jest taki dość ciekawy i fajny. I z tyłu mam taki element tutaj, on imituje jakby czachę. I to jest w sumie fajne, podoba mi się, przecież ma być to agresywny statek. Może zobaczcie, jaka jest załoga. No ten pirat jest super, to jest pirat nowego gatunku, właściwie nowego gatunku. Dlatego, że on po prostu wyszedł później, bo wyszedł pod koniec lat 90., a nie był to taki zwykły pirat. No on ma inny zarost, ma inną koszulę. On mi się bardzo podoba, jest bardzo dobrym i fajnym piratem. Tutaj zwykły, prosty pirat w czerwonych spodniach. No, stan jego jest dość kiepski, no ale nie ma czym się przejmować. Ja go bardzo lubię. Zwykła, prosta koszula. I teraz uwaga, troszkę unikatów, bo ten zestaw aż dwóch takich kamratów unikalnych posiada w swojej załodze. Oni są fajni, bardzo lubię ten tutaj nadruk, właściwie tatuaż z kotwicą. On dobrze oddaje ducha piratów. No i oczywiście pasek i ta skórzana kamizelka. Tutaj możemy sobie go otworzyć. On obsługuje tutaj te działa. Tego pana już powinniście kojarzyć. On w wielu zestawach dostaje czapkę kapitańską, oczywiście hak, zapasem posiada nóż. No i tutaj jest ten pasek. Bardzo lubię tą rudą, czerwoną, rudą brodę oraz zarost. No i oczywiście przepaska przez oko, żeby nadał temu piratowi charakterystyczny ciężki klimat. Oczywiście mamy jeszcze tego pirata, to jest pirat też nowego typu, bardzo fajny pirat z koszulą. Jego zarost też bardzo dobrze oddaje klimat. Oni się świetnie wpasowali w tych starych piratów. Można ich łączyć z nowymi, to zarówno jak i starymi. Drugi z tych właśnie kamratów takich ciekawych, on też występuje w tym zestawie, jest ich aż dwóch. Różnią się tylko spodniami, bardzo fajny zarost i bardzo fajny brwi. Bardzo lubię tego pirata, on jest w ogóle bardzo fajnie wznowiony tam później, ale W nowej Barakudzie on jest, ma już jakieś tam swoje imię i nazwisko, ale ten tutaj, ten gamrot bardzo dobrze też pasuje. Zobaczcie, jeszcze mamy naszego głównego bohatera, czyli kapitana Rudobrodego. On jest właściwie prawie w każdym zestawie pirackim, nie jest to żaden unikat. Ciekawostką jest tylko to, że niekiedy ma ciemne to ubarwienie tych włosów oraz przepaskę na oku i te wąsy są inne. Zawsze jest to ten sam hak, oczywiście pagony, że wiadomo, że to nie jest byle kto, tylko już ktoś faktycznie ważniejszy. Co jeszcze z zalet tego zestawu? Oczywiście to, że jest przede wszystkim statkiem. Tych żaglowców wiele nie było w tych naszych zestawach pirackich. Tutaj mogę Wam zaprezentować, jak to działa. Nie wiem, tu coś otworzyłem, coś ma niby zadziałać. O, działa to tak. Beznadziejnie to działa. Mi się to kompletnie nie podoba. No i on się niby wywala, prawda? Tutaj mamy następną jakąś tam pułapkę. Ona, o, działa w ten sposób. Czyli jeżeli po prostu kula dosięgnie w końcu tego naszego okrętu, to on się faktycznie tutaj wywala. Nie podoba mi się to. O, widzicie, wszystko nawet leci, więc ujmę to oczywiście w recenzji. Jest to spójne, ale no jednak trzeba mega uważać, żeby to... Dziękuję bardzo za obejrzenie tej recenzji. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobało. Zobaczcie też moje inne filmy. Mam tam też wiele innych serii, na przykład Castle, Space, Town i wiele, wiele innych. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału oraz do polajkowania i komentowania. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!